Ja wiem, co ja robiłem w życiu. Dominika, ja jestem człowiekiem, który nie jest bezgrzeszny. Jak wielu z nas popełniałem mnóstwo rozmaitych życiowych, prywatnych błędów. Popełniałem je, mam ich świadomość. Zapłaciłem też za to swoją dość wysoką osobistą cenę, tak? Rozstałem się z moją żoną. Nie jesteśmy po rozwodzie, ale nie mieszkamy razem, nie jesteśmy ze sobą. To jest cena, jaką mi przyszło za coś tam zapłacić i ja mam świadomość tego, co robię, ale nigdy świadomie nie wyrządziłem nikomu żadnej krzywdy. Nigdy świadomie nie próbowałem doprowadzić do tego, że ktoś miał tak zarysowany, jak ty przed chwilą o tym mówiłaś, tak zarysowaną alternatywę swojej obecności w tej firmie. Albo idziesz do łóżka ze swoim szefem, albo z tej firmy wylatujesz, albo nie awansujesz, albo nie możesz liczyć na podwyżkę. Nigdy czegoś takiego nie było.
Znaczy ty mogłeś mieć poczucie, że takiej presji nie ma, ale osoby twoje podwładne taką presję mogły odczuwać.
Mogły mieć oczywiście, jak żadne z nas, nie możemy wejść w głowę, ani ty, ani ja, nie możemy wejść w głowę ludzi, z którymi rozmawiamy, z którymi się kontaktujemy, z którymi się kontaktowaliśmy, z którymi pracowaliśmy i nie było i odczytać, co tam jest, czy one się poczuły rzeczywiście skrzywdzone, czy nie.